A jak z parkingami prywatnymi? To jest taka, e, wydaje mi się, dosyć popularny temat w Polsce, tak? Bo tych parkingów prywatnych się bardzo dużo narobiło i wszędzie ta opłata dodatkowa dziewięćdziesiąt pięć złotych czy dwieście złotych w zależności od parkingu. Co z tym robić?
No, no, parkingi prywatne o tyle to jest problem, że po pierwsze, często wjeżdżając na ten parking, gdzieś tam przy wjeździe mamy jakąś planszę, na której pojawia się regulamin napisany drobnym drukiem. Oczywistym jest, że nikt nie zatrzymuje się przed wjazdem i nie wychodzi z samochodu i nie czyta całego regulaminu. Po pierwsze, może to stwarzać niebezpieczeństwo na drodze, bo jednak jest to droga wjazdu na jakiś parking, ktoś inny za nami jedzie i tak dalej.
Mhm.
No po drugie, jednak jeżeli taki, taka firma miałaby wprowadzać taki regulamin, no to powinien on być na łatwo dostępny i o wiele bardziej czytelny niż tylko przy wjeździe, prawda? Czasem no, można go nie zauważyć. No poza tym, tak jak mówię, jest napisany bardzo drobnym drukiem gdzieś tam przy samym wjeździe na ten parking. Kolejna kwestia to jest taka,